Witam. Kolejny filmik troszkę inny niż poprzednie, tym razem nie ze zużycia, ale miałem prośbę, żeby pokazać moje ustawienia na pompie. To w tej chwili mogę przejść przez menu. Jak widzimy, temperatura pomieszczeń dwadzieścia trzy stopnie. W tej chwili jest grzana ciepła woda użytkowa. Bufor ma trzydzieści pięć stopni. Zaraz spojrzymy, czy, czy będzie widać zaletę bufora. Nie, akurat w tej chwili pompka obiegowa na grzejniki jest wyłączona, ale gdyby sterownik kazał grzać grzejniki, to nawet w momencie grzania ciepłej wody, tak jak widzimy, w buforze jest, jest, zaraz to zobaczymy, w buforze jest trzydzieści pięć przecinek trzy w tej chwili temperatura, więc spokojnie można by było grzać grzejniki. Teraz wejdźmy do menu, jeszcze może takie informacje, jak w tej chwili pracuje pompa. Przy grzaniu ciepłej wody zasilanie prawie czterdzieści siedem, powrót czterdzieści jeden, temperatura zewnętrzna jeden przecinek dwa, powietrze wylotowe z jednostki zewnętrznej minus sześć przecinek cztery, parownik ma prawie minus trzy, temperatura gazu osiemdziesiąt osiem. Były też pytania, jakie mam przepływy. To w tej chwili przy grzaniu ciepłej wody użytkowej jest prawie dwadzieścia osiem litrów na minutę. Ciśnienia i sprężarka w tej chwili pracuje osiemdziesiąt dziewięć herców, czterdzieści osiem procent moc wentylatora. I tak, ustawienia może zmienię rękę, przejdziemy do menu. O, w tej chwili pompa przełączyła się na grzanie grzejników. Nagrzała, bo mam ustawioną ciepłą wodę użytkową na trzydzieści sześć stopni. Widać, w tej chwili jest trzydzieści sześć przecinek jeden. Czujnik, czujnik jest w połowie zbiornika, więc przy górze zbiornika jest troszeczkę więcej. Tutaj na termometrze widać, jest troszeczkę ponad czterdzieści, czterdzieści stopni. Możemy wejść w menu, jakie mam ustawienia.
Ustawienia, tak, grzanie. Obieg grzewczy jeden, mam temperaturę komfortową na dwadzieścia siedem, na eko na dwadzieścia, ale ja cały czas mam włączoną pompę, pompę na temperaturę komfortową. Nie zmieniam tego. I w tej chwili mam właśnie tak wysoki parametr ten początkowy, bo w pompie Stiebla określa się właśnie tą temperaturą yy, tak jakby przy temperaturach takich w okolicach zera, lekko plusowych, yy, jak ma zaczynać grzać, a krzywa grzewcza, bardziej stromość krzywej grzewczej to właśnie przez nachył, czyli ten parametr, który w tej chwili mam ustawiony na zero przecinek trzy. Wtedy krzywa, jeżeli jest przy grzejnikach, po prostu u mnie tak, tak wychodzi, że jest lepiej, żeby, żeby pompa przy, tak jakby włączę krzywą grzewczą, to będzie łatwiej, łatwiej wytłumaczyć. Moja pompa po prostu już przy, przy plus tam piętnastu stopni już ponad trzydzieści daje na temperaturę na grzejniki, ale ta krzywa rośnie bardzo pomału i u mnie wystarcza przy minus dwudziestu, że na grzejniki będzie szło wtedy w okolicach trzydziestu ośmiu czterdziestu stopni. W tej chwili tak, tak to wygląda, że jest u mnie najlepiej. Wpływ pomieszczenia mam ustawiony zero procent, czyli ten czujnik wewnętrzny, yy, który mierzy temperaturę, nie ma wpływu tak jakby na pracę pompy. W tej chwili grzanie grzejników się wyłączyło. Czyli jeszcze raz dalsze ustawienia, yy, grzanie, obieg grzewczy już przelecieliśmy, teraz nastawa podstawowa. Mam ustawioną maksymalną temperaturę powrotu na czterdzieści pięć, zasilanie na pięćdziesiąt. Praca stałowartościowa jest wyłączona, więc krzywa grzewcza reguluje temperaturę. No tu antyzamarzanie to jest już takie ustawienia, które tak jakby zostały. Cykle pompy są załączone, to są te cykle pompy obiegowej do grzania grzejników, ta, która pompuje wodę na grzejniki. Tak jak kiedyś wspominałem, jest regulowane to przez, przez jakiś tam algorytm, który, który im cieplej na zewnątrz, tym pompa pompująca wodę na grzejniki załącza się rzadziej, a im zimniej, powiedzmy tam przy minus dziesięciu stopniach na polu, już zaczyna pracować cały czas. Przy zerze powiedzmy dziesięć minut pracuje, dziesięć minut stoi. Dogrzew elektryczny. O, w tej chwili się coś przywiesiło.
Dogrzew elektryczny mam ustawione na minus piętnaście. Granica stosowania tutaj, tutaj to tak zostało, jak to serwis ustawił. Ciepła użytkowa, woda jest trzydzieści sześć stopni, temperatura eko na dwadzieścia siedem. trzydzieści sześć stopni mam ustawione od godziny szesnastej do dwudziestej trzeciej, a dwadzieścia siedem w pozostałych godzinach. Tryb C W U tutaj jest priory-, tryb priorytetu, czyli jeżeli nie ma ciepłej wody, to pompa przechodzi w tryb grzania ciepłej wody bez różnicy, czy, czy nagrzała kaloryfery, czy nie. Po prostu priorytetem jest ciepła woda, histereza jest pięć stopni, czyli nagrzewa temperaturę, mam ustawione trzydzieści sześć i dopiero jak spadnie poniżej trzydziestu jeden, to wtedy, wtedy się włącza. Jest jeszcze jakaś funkcja nauki programowania, jest załączona. Hmm, jakąś tam logikę pompa swoją stosuje. Coś się uczy po prostu. Dogrzew elektryczny jest do ciepłej wody do minus trzynastu. Cyrkulacji u mnie nie ma, więc jest wyłączona. Teraz tak to było ustawienia, teraz uruchomienie, grzanie. Dynamika jest na sto. Nie wiem, o co tu chodzi. Rozstaw zadany pięć, pięć stopni, maksymalna wydajność sto procent, jakaś tam podtrzymania dwadzieścia procent. Tak to zostało przez serwis już ustawione. Ciepła woda użytkowa, wydajność pompy ciepłej wody sto procent. Sprężarka jest ustawiona, znaczy ustawiona w ten sp-, sposób, tego nie zmieniałem, to też jest tak jakby ustawione przez serwis. Stała moc jest na dziesięć kilowatów. Temperatura obliczeniowa jest minus piętnaście, osiem kilowatów zapotrzebowanie ciepła. Mam jeszcze ogrzewanie kondensatu poniżej zera stopni, ogrzewanie tych skroplin przy, przy defrostach. Silent mode mam wyłączony, nie mam, nie, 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 nie używam tego. Blokada zakładu energetycznego. Tutaj jeszcze są takie konfiguracja wyjść, ale to też, też ustawił serwis. Wyszedłem za daleko, uruchomienie, to było grzanie, ciepła woda. Aha, to już oglądaliśmy wszystko.
Czyli wsteczny i to by były, to by były wszystkie takie ustawienia, które gdzieś tam ingerowałem. Jeszcze można sprawdzić w pompie ciepła, w info jest ilość ciepła. Dzisiaj wyprodukowała dziewięćdziesiąt osiem kilowatogodzin mocy cieplnej. W sumie jedenaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Dzisiaj jest, dzisiaj jest dwudziesty ósmy styczeń. Jak widać, elektrycznie nie, nie zużyła żadnej mocy. Jak się długo nie klika, to czasami się zawiesza to pokrętło. I widać, że na nagrzanie ciepłej wody użytkowej zużyła jedną kilowatogodzinę, czyli, czyli gdzieś tam przy tych temperaturach pewnie w grudniu, gdzie było po minus dwadzieścia, troszeczkę grzałki pomogły dogrzać ciepłą wodę, ale to jest jakieś znikome, więc jak widać pompa przy moim trzystumetrowym domu i dwudziestu dwóch grzejnikach i dwóch drabinkach w łazienkach, temperatura w domu dwadzieścia trzy stopnie, tak jak przypomnę, to jest dziesięć centymetrów zwykłego białego styropianu na ścianach, to jest dom pustak szlakowy, ściana, lata dziewięćdziesiąte, początek lat dziewięćdziesiątych, więc naprawdę średnio, średnio lub słabo ocieplony dom, ale naprawdę daje radę, nie, nie, nie uruchamiały się grzałki praktycznie wcale. Jeszcze może czasy pracy. Pompa pracowała już tysiąc siedemset dwadzieścia siedem godzin, na ciepłą wodę dwieście siedemdziesiąt siedem, rozmrażanie już czterdzieści siedem godzin i tak jak widzimy, grzałki ani pierwszy, ani drugi stopień uruchomienia grzałek nie zero, zero minut. I już sprężarka startowała tysiąc trzysta trzydzieści dwa razy, rozmrażanie było no prawie sześćset razy. I pompa została uruchomiona pierwszego maja. Jeszcze możemy spojrzeć na podlicznik. Oczywiście pierwszego lutego najprawdopodobniej wrzucę filmik ze zużycia za styczeń, ale w tej chwili mamy pięć tysięcy sześćdziesiąt osiem kilowatogodzin od pierwszego maja. Łączne zużycie całej, całej kotłowni, czyli pompki obiegowe, pompa, jednostka zewnętrzna, wszystkie, całe sterowanie, yy, bramka internetowa, aby móc sprawdzać przez internet parametry. Wszystko to zużyło właśnie te pięć tysięcy, ponad pięć tysięcy kilowatogodzin. Są jeszcze takie jak stany instalacji, ale to można po prostu tylko, tylko podpatrzeć.
Jeszcze możemy wejść w pobór mocy, taki ile pompa pokazuje, że zużyła kilowatogodzin. Suma ogrzewania jest trzy tysiące czterysta, tysiąc sześćset na ciepłą wodę, czyli łącznie pokazuje, że zużyła pięć tysięcy, trochę ponad pięć tysięcy kilowatogodzin. Yy, przepraszam, yy, na ciepłą wodę jest siedemset, bo jeden przecinek sześć to jest jeden, jeden dzień dzisiaj, czyli tak jakby pokazuje, że zużyła cztery tysiące sto, a faktycznie zużyła pięć tysięcy, więc jest, jest przekłamanie, ale tak jak mówię, podłączone pompa pokazuje tylko, tylko tak jakby sprężarkę, a, a wszystkie pozostałe urządzenia nie, ale ten podlicznik już pokazuje prawidłowe zużycie, czyli dzisiaj zużyła dwadzieścia sześć kilowatogodzin prądu, a tak jak widzieliśmy, wyprodukowała dziewięćdziesiąt osiem kilowatogodzin ciepła, więc C O P całkiem niezłe. Na zewnątrz dzisiaj temperatura tak w okolicach od jednego do trzech stopni na plusie. I myślę, że to wszystko. Jeżeli komuś to pomoże, to, to może popróbować z ustawieniami. No u mnie, u mnie właśnie lepiej to zaczęło działać, gdzie obniżyłem, prawie krzywa grzewcza jest ustawiona tak jak, tak jak do ogrzewania podłogowego, to zero przecinek trzy, ale to nie tutaj, to tutaj. Ale właśnie ten wysoki parametr pierwszy, te dwadzieścia siedem stopni, bo jeszcze pokażę, jak to zmienia. Jeszcze tak wejdziemy w krzywą grzewczą jeszcze raz. I tak jak widzimy, powiedzmy dla dziesięciu, powiedzmy plus piętnaście stopni, już woda ma tam trzydzieści jeden stopni, powinna wychodzić na grzejniki. A właśnie jeżeli, aha, jeszcze raz, a przy minus piętnastu powiedzmy ma tak trzydzieści, trzydzieści siedem. A jeżeli zmienimy ten parametr powiedzmy na dwadzieścia cztery, to widzimy, że przy krzywej grzewczej pierwsza temperatura zeszła zdecydowanie niżej. Przy plus piętnastu mamy, mamy tam dwadzieścia siedem, powiedzmy dwadzieścia osiem stopni, ale ten górny parametr niewiele się już obniżył. Obniżył się o jeden dwa stopnie, czyli, czyli tak jak widzimy, ten pierwszy parametr steruje bardziej tym początkiem krzywej grzewczej, a, a, a samo to zero przecinek trzy, czyli ten nachył krzywej grzewczej, bardziej stromość, jak jeżeli to można tak nazwać. Więc ja wracam do dwadzieścia siedem, bo tak, tak u mnie wtedy w domu około dwudziestu trzech stopni jest w pomieszczeniach. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne filmy.